Witam serdecznie. Wróciłem właśnie z seansu Spider-Man Across the Spider-Verse. I co mogę powiedzieć? Ale to jest kozacki film. Z tym filmem mam tak, że Strażnicy Galaktyki byli dobrzy. I jest to jeden z lepszych filmów Marvela po Endgame'ie, ale nowy Spider-Man to jak wyszedłem z kina, to bym się nawet cofnął w czasie i powtórzył ten seans. Po prostu bym poszedł drugi raz, bo to jest tak dobry film. Jest dużo akcji, podoba mi się humor, jaki jest tam. Różne wątki poruszone. Od groma różnych referencji, takich, których nawet nie było można wychwycić po trailerach. No wiadomo, w końcu trailery nie powiedzą nam wszystkiego, ale no seans bardzo ekscytujący. Podczas filmu miałem wrażenie z kilka razy, że film się zaraz zakończy, bo tak było napięcie budowane, a nawet nie to co napięcie, ale po prostu tak był film zbudowany, że miało się wrażenie, jakby ten film już trwał i trwał, a właśnie jednocześnie jakby miał się kończyć, a się nie kończył. Oczywiście nie twierdzę, że był jakiś taki przynudny, bo nie był właśnie. Jakby był niby tam ponad 2 godziny filmu, ale odczucie było, jakby się siedziało tam dłużej. Co mogę jeszcze powiedzieć? Animacja. No, animacja jest świetna. Są różne style animacji, jak to było już wiadomo wcześniej. Widać, jak ta animacja jest różna. Tak, żeby za bardzo nie spoilerować, to takie po prostu w jednym odczuwa się, jakby trochę były emocje pokazane, ale no, skomplikowane trochę, żeby tak jakoś bez spoilerowo opisywać. Jakby po prostu oprawa graficzna mówiła trochę o emocjach, tak można powiedzieć. Mnóstwo ciekawych postaci, wariantów, czasem niektórych dziwnych i stwierdzam, że może za dziwnych jak na film tego typu, mimo tego, że ten film sam w sobie jest trochę dziwny, bo jednak to jest już po Spider-Manie Into the Spider-Verse, no to Spider-Ham na przykład jak jest w Into the Spider-Verse, to stwierdzam, że o wiele są dziwniejsze rzeczy i czasem mam wrażenie nawet, że za dziwne, ale nie przeszkadza to jakoś wielce w oglądaniu.
Film też dramatyczny, w sensie wątki dramatyczne, tak jak w Into the Spider-Verse. Może nawet trochę cięższe pod pewnymi względami. Ogólnie też, jeżeli chodzi o już bardziej rzeczy jak postacie, to antagonista, albo właśnie, co nie jest do końca pewne, bo po trailerze właśnie widać, kto jest antagonistą, albo kim są antagoniści, co wynika z trailera, to stwierdzam, że jednak jeden z antagonistów jest za słabo napisany. W sensie i mi się imidż nie podoba jego i historia trochę takie origin story bardziej pasuje na jakiegoś takiego pobocznego antagonistę niż na jakiegoś jednego z główniejszych. Chociaż tam to trochę jest sprawą dyskusyjną, kto jest tak naprawdę bardziej antagonistą. W sensie jest oczywiste, kto jest, jak się ogląda, ale jest też inna postać, która też jest właśnie takim charakter ma antagonisty. Tak powiem. Ale też mam takie przemyślenie, że nie zdziwiłbym się, bo jak wyjdzie trzecia część, bo jak wiadomo, już będzie trzecia część, w sensie to już było wiadomo wcześniej, że ta historia jest podzielona na part 1 i part 2, tak jak z Infinity War i Endgame. I trochę bym się nie zdziwił, mimo tego, że jest to animacja, pod pewnymi względami nie zdziwiłbym się, jakby ten film, ta trzecia część, w połączeniu z tą drugą, byłaby lepsza niż No Way Home. Może mówię to po prostu dlatego, bo jestem po obejrzeniu i ekscytacja, inne emocje po prostu towarzyszą po tym filmie, ale wydaje mi się, że są podstawy do tego, żeby stwierdzić, że ta trylogia będzie lepsza niż trylogia z Tomem Hollandem. I również uważam, że jeżeli pójdzie w tą samą stronę, co ta druga część, trzecia część pójdzie, to muszą lecieć dalej z tym. Tylko rozsądnie, żeby nie popsuć. Żeby nie było za dużo tych, nie to, że filmów, może żeby za bardzo nie przekombinowali, ale jest ciekawie zakończona ta część.
Na pewno nie jest tak, zakończenie nie jest takie bardzo proste jak Into the Spider-Verse, więc stwierdzam, że jak lubicie Spidermana, byliście na Into the Spider-Verse, to trzeba iść na Across the Spider-Verse. Jeden z lepszych filmów Marvela. No, Spider-Man wymiata, jeden z lepszych superbohaterów z Marvela i nie da się popsuć jak na razie filmu o Spider-Manie. A to i tak jest majstersztyk. Bo nie da się popsuć, jak już mówiłem, filmu o Spider-Manie, ale to jest trochę inna rzecz, bo ten film jest świetny po prostu. Więc idźcie do kina na Spider-Verse Across... na Spider-Man Across the Spider-Verse. No, więc ja się żegnam, cześć.